Doberek. <clears throat> 3:55. Ale piątek. Mały przeskok w czasie, czwartek nic nie nagrywałem z tego względu, że w sumie po 11, po dziewiątce, jak nie dropnąłem naczepy, pojechałem na pauzę, skręciłem dziewiątkę, pojechałem się zrzucić. Czekajcie, bo przesrałem dziś kubek. Pojechałem się zrzucić. No i o 14 w sumie byłem już zrzucony. Chwilę po 14 w sumie nawet. No to dostałem tylko informację od Darka. Okej, dziękuję. Tacho finish. Mówię, jak kurwa tacho finish, nie? Ja mówię, nie ma roboty. No faktycznie, no jakby nie patrzeć, luty jest takim miesiącem martwym, jeśli chodzi o transport. Aczkolwiek zawsze taki był. No nie był zbytnio tam jakoś szczególnie obfity w transport. No ale nic nie było. No i ogólnie mieliśmy startować stąd. Tutaj właśnie w Graben się ładować do Neue Ulm. No i potem z Neue Ulm ładować się gdzieś tam dalej. No ale się okazało, że tutaj z Graben nam anulowali. No i jak anulowali, no to ja właśnie... O, przestawimy sobie. To ja właśnie jadę na pusto 100 km na załadunek. Tam będzie chyba 255 do zrobienia. Albo coś koło tego. Coś ten deseń. Ogólnie dzisiejsza rajka będzie, jak dla mnie, przejebana. Wiadomo, po tej dziewiątce, tak jak już stanąłem, no to się nie do końca wyspałem. Niestety. No wiadomo, pojechałem na zrzutkę, zrzuciłem się, przyjechałem tu z powrotem, tu w sumie gdzie stałem. No i się kimnąłem i to był kuźwa błąd. No ale kimnąłem się, bo wiedziałem, że będzie o pierwszej w nocy załadunek. No i tak się kimnąłem, że wstałem, później siedziałem, no i jak się okazało, że anulowali, dopiero o 4 rano będę startował, no to niestety już nie zasnąłem. Także siedziałem, przewracałem się z boku na bok i tyle z tego wszystkiego wynikło, dlatego teraz właśnie kawa wlatuje. 2 minuty jeszcze i odpalam tacho, 5 minut młotków, auto mam obleciane już, bo byłem śmieci wyrzucić.
No i co? Jedziemy. Mówię, stówka do zrobienia, 101 km mi właśnie pokazuje. Także zaraz startuję. Zobaczymy, jak to będzie nam szło i czy nas załadują. 15 po ósmej. Prawie, no ponad 2,5 godziny ładowali. Oczywiście mam puste wózki. 92 sztuki. No i ogólnie jakieś 6,5 tony na dupie. Oczywiście w papierach nie jest to wpisane. 266 km do zrobienia. Także jest co jechać i ogólnie 16 minut do nadrobienia. Awizacja na 12, 12:16 mi pokazuje. Także jest co dygać. No, dawaj, dawaj, dawaj to Audi, dawaj, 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 dawaj to Audi, dawaj. Dobra. Nic, lecimy. Już jestem wyrąbany z butów. Chwilę się przespałem <laughs> na fotelu, kurwa, w kantynie. I już czuję, jak jestem wyrąbany. I to nie świadczy o niczym dobrym. Więc będę się trochę męczył w tej jeździe, ale nic, jedziemy. Wiecie, co wam powiem? Jest za chwilę wpół do 12, a ja sobie drogę skracam. Robię po prostu... Jadę drogą, oszczędzając jakieś 30 kilometrów. Ale powiem wam, że gdyby nie to, że jest dzisiaj 11 stopni ciepła i nie ma śniegu, bo gdyby był tutaj śnieg, nie puściłbym się tutaj na pewno. Nawet jakbym był załadowany chyba 24 tony, to bym się chyba tutaj nawet przy tych warunkach nie puścił. No bo tutaj jest ciekawie, ciekawie. Ogólnie nie ma zakazu tonażowego ani nic. No, ale mijanie się tutaj z innymi, już nie mówię z osobówkami, ale mijanie się tutaj z ciężarówkami na zakrętach, o właśnie, tak jak ten idiota, który właśnie ściął zakręt. No to powiem wam, <laughs> jest kolorowo, jak to mówię, jest kolorowo. Nie, no ale powiem szczerze, że taka przyjemna, jak to mówią, przejażdżka po górach, po lasach i w ogóle. Ogólnie 25 km zostało mi do celu. Na 12:03 pokazuje mi przyjazd, no na 12 powinienem być na miejscu, no ale szybciej się nie dało.
Bo tak czy siak, czy bym pojechał tą dłuższą drogą, czy tędy, to i tak pokazywało mi spóźnienie, a tędy jeszcze nadrabiam. Bo i tak po tych górkach pokazuje mi nawi 60 na godzinę, wiadomo, że tam czasami się uda coś szybciej, no to ten czas się zmniejsza, więc no może się uda się nie spóźnić. Ale naprawdę, powiem wam, traska ciekawa, fajnie wyglądało na samym początku, bo były normalnie dwa pasy, wąskie jak z cholera, ale to już tam mniejsza o większość. A na moim pasie, tak na połowie mojego pasa, dzień dobry policji, na połowie mojego pasa po prostu wystawała skała. No i ani żadnego lustra, żeby zobaczyć, czy coś jedzie z naprzeciwka, ani nic, no ale no powiem szczerze, mi się podobało, ja lubię takie ekscesy. No i powiem wam szczerze, że no w zimę bym tu się nie zapuścił chyba. Tak kurna, bym dużo myślał, czy się zapuścić w ogóle w te rejony w zimę, nie? Raczej w zimę, no zimę mamy, ale chodzi jakby były śniegi, nie? Ale tak to powiem wam, nie jest źle, można lecieć. Ogólnie no dużo ciężarówek tutaj akurat z drewnem lata, także no trzeba uważać, mieć, jak to mówią, oczy dookoła głowy i uważać, jak widzieliście chwilę temu, uważać na innych, no bo tak jak tamten ściął zakręt, no to było ciekawie, nie? Ale nic, śmigamy dalej. Mam nadzieję, że zdążymy na czas. 3 godziny 55 minut. Tyle spędziłem pod rampą. Jest 16:55. Chwilę po 12 byłem na miejscu pod rampą. No, zaszło im się. Na razie jadę do nich tutaj na parking. Mają parking w końcu. O, to czy będzie tu miejsce na tym parkingu? No nic. Będę kombinował. I krótko rzecz ujmując, pauza. Czas coś zjeść, bo jestem głodny jak cholera. Normalnie żołądek to mi do kręgosłupa przywiera w tym momencie, że tak powiem. Ale chyba miejsce jakieś się znajdzie dla mnie, także pakuję się tam. Dzień dobry, dzień dobry. Sobota, 13:50. Ja dosłownie 5 minut temu rozpocząłem tacho. No i powiem wam grubo, 570 km na pusto do Do Bremen. Jedziemy na pusto do Bremen i jedziemy sobie z browarkiem w poniedziałek do Anglii. No, nie było nic innego, dlatego jedziemy na pusto, a załadować trzeba. Także jedziemy, dzisiaj sobie przelecimy, gdzieś staniemy. No i oczywiście w poniedziałek o 5 rano będziemy ładować. Także dopiero żeśmy ruszyli. O, i tyle, powolutku, 8:05, niespieszno nam, więc ekologia dzisiaj, ekologicznie, gdzie mnie tą Skodą? No, także śmigamy. Ostatnie kilometry w dniu dzisiejszym, no i oczywiście co za tym idzie w tym tygodniu. 528 kilometrów zrobione na pusto na załadunek. Cóż, bywa i tak, zostawiam sobie jakieś 37 kilometrów na załadunek na poniedziałek, na podlot. Nie lecę dalej, bo jest w sumie jeszcze jeden z tego co widzę, no nawet i więcej parkingów po drodze. No ale tutaj jest pompa, więc mam cichą nadzieję, bo w sumie po parkingach co były po drodze widać było, że jest miejsce, więc próbujemy tutaj się, jakby to powiedzieć, załapać na miejsce. Zobaczymy, ale powiem wam szczerze, że już widzę, że chyba będzie picza. Oj, oby nie, oj, oby nie, oby nie, oby nie, oby nie. Czyżbym musiał jechać dalej? Czyżbym naprawdę musiał jechać dalej, bo jest parking zawalony? Dupę, że tak powiem? Nie będziemy na dziobach stawać, no bo jest wyjazd cienki. Żeby stać na dziobach. Chyba się przeliczyłem. Chyba jednak trzeba będzie stanąć dalej, bo tak patrzmy, w razie czego na wstecę będę leciał. Od czego ma się te zarąbiste lampy w naczepie, ale czyli mój plan spalił na panewce. Mój plan spalił na panewce i to bardzo, bardzo. I krótko mówiąc, cytując klasyka, no i w pizdu i wylądował.
No i w pizdu i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
No ale nic. Lecim dalej. Zobaczymy. Mam nadzieję, że te następne parkingi już nam dadzą coś. No ale powiem szczerze, że no nie fajnie, nie fajnie. Niezbyt kolorowo, jak to mówią. A co ty teraz mi to Aha, dobra. Jedziemy dalej zobaczyć. No, kurde, dupa. <laughs> Chciałem powiedzieć, że już koniec. Czekajcie, pomiń następny punkt. No dobra, jeszcze 5 km do następnego jakiegoś parkingu, potem 7,5 km. O, nie tak to miało wyglądać. Miał być już koniec na dzisiaj. No ale nic, jedziemy dalej, zaraz zobaczymy, czy będzie coś dalej. No i nic, za 200 metrów dosłownie podejście numer 2, jeśli chodzi do parkingu. Zobaczmy, jak będzie na tym parkingu. No, aby coś było. Gorzej jak nie będzie. Zostanie nam jeszcze jedna opcja. Ła, tutaj wolne. O. No dobra, zostajemy tutaj, nie kombinujemy już bardziej, bo to nie ma sensu, myślę. Chociaż kurde, pojechałby dalej. Ryzykujemy? W sumie moment, ja se luknę na szybciocha, jak wygląda ten drugi parking. Zatrzymałeś się, zatrzymałeś się, dobra. No, jest duży. Dobra, spróbujemy na tym drugim. Spróbujemy na tym drugim parkingu i mam nadzieję, że się uda. Mam ile? 2 kilometry do niego. Oby było miejsce. Zobaczymy. Z tym policja stoi? Chyba. Dobra. Podejście numer 3 będzie. A będę sobie pluł w brodę na podejściu numer 3, jak nie będzie miejsca. Bo tam miałem miejsce właśnie. Ale nic, zobaczymy zaraz. Zaraz się okaże. No i dobra, podejście numer 3. Oby było miejsce. Del Metal. Wydaje się, że będzie. Chociaż różnie to bywa.
W razie czego staniemy na szwerze, na weekend można. Na szwerze w ogóle miejsce będzie? Tak patrząc kolokwialnie? W razie czego? Będzie miejsce, najwyżej się będę cofał. Dobra, tu już chłodnia stoi na dupach. Tu było miejsce. Kurde, dobra. Będą miejsca. Myślę. No nie chcę koło chłodni zbytnio. Tu też koło chłodni. Kurde, wszędzie koło chłodni. Między dwoma chłodniami. Dobra. Cofniem się. Za bardzo kombinuję, wybrzydzam. A zaraz nie będę miał w ogóle miejsca. I się na tym skończy. Ale weźmy się dzióbkiem w tą stronę. Moim zdaniem będzie dużo lepiej. Trochę. Okej, to. Żeby nie zahaczyć tej lory. Dobra, lora ominięta, jeszcze chłodnie trzeba ominąć. Idealnie ominięta chłodnia. O dobra. Plus jest taki, że jak stanę, to będę miał chłodnię. W ogóle. O, nie jest ten, nie jest źle. Chyba nie chodzi. Cofniemy się trochę, to chłodni nie będziemy mieli przy tym. A lora też będzie miała do wyjazdu lepiej. Dobra. Koniec tego dobrego. 21:16. Zakończamy tacho. A co za tym idzie? Zaczynamy weekend. 21:16. 539 równe kilometrów zrobione. Szybki zapisek. Mówiłem 21:16. 21:16. 539 kilometrów. Gitara. Także weekend zaczynamy. Zróbmy sobie, wyzerujmy. Także ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subiku, łapce w górze i komentarzu. Pamiętajcie o moich social mediach, linki do nich macie w opisie filmu. Pamiętajcie też, że jeżeli podoba wam się to, co robię i chcecie wesprzeć mnie w mojej twórczości, możecie postawić mi wirtualną kawę na Buy Coffee 2. Także jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, strzałeczka, cześć!
Czas płynie, płynie, a ty wyjebane masz. Wyjebane masz, w nocy płynie czas.